Hej, cześć, siemanko moi mili, ja jestem Adam, a dzisiaj zagramy sobie znowu w Rocket League. Dzisiaj ze mną jest gość specjalny Nesterek.
Hejo, hejo wszystkim.
Także jak pamiętacie, zazwyczaj mam taką teraz serię na YouTubie, że biorę jakiegoś youtubera i gramy dwa na dwa w Rockecie, zobaczymy, jak Nester sobie da radę, ale jest teraz mały problem. Nester dopiero zaczyna przygodę z Rocketem.
Tak, dokładnie, ja z- dopiero zaczynam, więc proszę mnie nie krytykować. No, y, oczywiście jak to Adam y, powiedział, jestem królem, więc możemy chyba sobie już zaczynać. Adamek ma naszą współpracę dzisiejszą. Nie pytaj, co zrobiłem, nieważne. Mo- możemy już lecieć, jest moja kamerka. U mnie jest odcinek z Adamem. Nie reklamuję się, ale możecie zostawić łapkę pod nim. No i co, lecimy chyba już. Co nie, Adam?
Także zaczynamy pierwsze spotkanie. Nesterek, lecisz. Zobaczymy, jak tam pójdzie.
Lecę, lecę.
Nesterek już trafił pierwszą bramkę w życiu, ale ciekawe, czy uda mu się na odcineczku.
Zobaczymy. D- dwie!
Dwie nawet, trzy w sumie, bo na odcinku swoim. Ale to zobaczycie.
No, a, no to.
U niego na kanał.
Tak, możecie u mnie na kanał wpadać i zobaczymy, czy uda mi się w tym odcinku coś wykoksić. Ja mam ogólnie czwarty level w Rockecie.
Pro player.
No.
O Jezu, nie trafiłem, to te, teraz zraczyłem. Przepraszam, Sony. <laughs> On na to patrzy.
Ej, on mnie trochę porobił.
Nie.
O nie. O nie, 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 nie. Ja, ja wam jeszcze pokażę, kto jest królem tej gry. Ja wam pokażę, naprawdę. Wy zaraz myślicie, a Nester to czwarty level, <laughs> haha, jaki słaby. Zobaczycie jeszcze, zobaczycie.
Lecisz. Ale my to wygramy, zawsze tak jest.
Mm.
Pierwsze minuty zawsze przegrywamy, ale potem nadrabiamy. Zoba, jak już lecimy. O nie, dotknął to, a nie miał tego dotykać. Nie powinien tego dotykać. Nie pozwoliłem mu. Nest...
Oni na farcie leczą.
Ale wróć tutaj, Nester, bo ja sam nie mogę bronić. Chociaż się postaraj.
No przecież jestem. Ja jestem przy tobie, spokojnie.
<laughs> To dobrze. Dawaj, lecisz, spróbuj to trafić, jest twoja, ja to czuję. Dobra, wezmę to.
Nice.
Mamy brameczkę.
Nie, jestem królem, ale już zdejmę tą koronę.
E, lecisz ty. Ja tu... Bronię.
A! Jezu.
Bronię. Jezu, prawie samobuja żeś gościu trafił.
Nie! To taka była pomył... To taka zmyłka była, co nie?
Tak, zmyłka. Oj, przepraszam. Wybacz mi. Ja się cofnę na bramkę. Ja dzisiaj taki bramkarz będę.
Okej. O, widzisz, jak odbiłem pięknie, profesjonal.
Wow! Ej, to było piękne, masz u mnie plusika. Nawet lajka pod filmem naszym.
O, w końcu.
Co on odpieprza?
Co on się tak obraca jak jakaś dzika małpa? O, pięknie, pięknie.
Halo, to leci.
Prawie.
No, leci wrzuta do ciebie?
O, tam z, z, z trybun wołają Adam.
Dziękuję, druga brameczka, my to po prostu wygrywamy.
Ej, patrz, jak oni sobie gratulują na czacie.
<laughs>
Ej, oni piszą do siebie, że, naj, że my strzeliliśmy, a oni się sobie gratulują, że ładnie strzelają.
Strzelił samobuja i, się, i dziękuję sobie, że strzelił samobuja. <laughs> To niezły Rocket League.
To niezły team mają.
Ale ten odcinek... O, dobijasz? Co? Jak?
Ja nawet nie wiem, jak ty to strzeliłeś.
Jak ja to trafiłem? Proszę pokazać. Nie no, calculated, zobacz to.
<laughs> A co?
Nie, no ja się tu odpaliłem na mój odcinek.
Nie, na twój to idealnie, ale na mój to nie, nie łaska było. W drugim meczu dopiero.
Ej, sześć, yy, zobacz ile wygraliśmy. Kto chce zobaczyć, niech wbije na kanał Nesterka.
Dokładnie.
Może przegraliśmy w sumie, nie wiem. Sam nie pamiętam, sam muszę obejrzeć.
Nie, drugi... Drugi wygraliśmy sześć.
Nieprawda, nie pamiętam, sam muszę obejrzeć.
No, chyba musicie obejrzeć go.
Teraz bronimy, żeby nie, żeby nie zremisowali. Nie! Nie! Dobra, lecisz ty.
Adam!
No.
Nice shot chciałem napisać.
<laughs> Chyba nie udało ci się.
<laughs> Nie zdążyłem.
Dobra. Spróbuję ci wrzucić, to jest twoja szansa.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Masz. Chyba za mocno.
Kurde, za mocno.
Przepraszam. Nie, nie mam tutaj wyczucia, no. Jak przypierdolę, to już mocno.
<laughs>
<laughs> Nie ma bramy, gościu. Omygy napisał.
Dobra, teraz mi wrzucasz.
Chyba mu pojechałem.
Nice shot!
<laughs> Przecież ja jeszcze nie dotknąłem pił... O! On wiedział, co się stanie. Zobacz, on wiedział, co się stanie. Normalnie wygramy to.
On już o tym wie.
On już o tym wiedział.
W ogóle my z Adamem jesteśmy psiapsiłkami, mamy Razery. On ma różowe, ja zielone i możemy tęcze robić.
Czerwone, gościu!
No to czerwone, możemy tęcze robić, stary.
<laughs> Lecisz. Jak ta tęcza będzie piękna.
Ło, ale było. Dobra, wrzu- wrzuta, dawaj wrzutę dla mnie.
Dotknąłeś piłkę, to się liczy. No, tak jakby kiepsko, na razie trzeba to obronić. A zaraz ci się postaram wrzu- wrzucić, tylko to wy...
O.
Nie, nie wybiję. Oj, jednak, jednak.
Nie, oni są za słabi, patrz na to, gościu.
Bardzo są słabi.
Tutaj, so, tutaj sobie pięknie nawrócę.
Nie!
Patrz na...
Wybij!
O kurde.
Kurde, co ty z Nester zrobiłeś?
Yy, krążyłem sobie wokół bramki, żeby patrzeć, jak sytuacja wygląda. <laughs>
<laughs>
Ej, patrz na to.
Patrzcie, tam Nester se jeździ. I wyjebane.
Ej, patrz na to.
Nic shot. Nic shot.
Nic!
To niezły nic shot. Dobra, ja lecę. Pierwszy.
Przed trzysta jeden, gościu.
Kurde.
Ugramy to, gościu, normalnie.
Ja bym chciał, Nester, żebyś na moim odcinku trafił mi bramkę. Znaczy nie samobuja.
Trafił! Nie, nic, dobra, nieważne.
Jak się wydarł. O nie.
Jakbyś ty widział mnie, jak się wydzieram.
E, wiem, widziałem.
Uważaj, Adam! Uważaj!
Obronie! Wybij to, bo my możemy zaraz przegrać.
Ło! Wybiłem.
Ej, no, jak ja... Sz, nie, podziwiam cię, Nester.
Dzięki.
Dobra, nasza szansa.
Zepchałem ich.
Nasza szansa. Leci wrzuta do ciebie, czuję to. Twoja jest, twoja jest, twoja jest, twoja.
A!
No nie, tak prawie.
No nitro! <laughs> Co odpaliłem?
<laughs> Ja nie wierzę w ciebie, stary, serio.
No mam złą kamerę, to wszystko wina mojej myszki.
Albo za blisko.
O! Pa, widzisz?
Calculator.
Ty. Mam bardzo dobre punkty, co ty się czepiasz?
Dobra, leci wrzuta do ciebie i masz to wykorzystać.
Dobra, dawaj wrzutę.
E, za mocno, sorry. No bo dotknął, tam się bił ze mną. To musimy... Ja wrócę, spokojnie. Albo spróbuję teraz, czekaj, nawet. W sumie dotknę to.
To jest trudna gra. Nie, nie dla mnie.
No, no. Ajajaj. Jak nauczysz się, jeszcze cię nikt nie pozna. Jeszcze będziesz tak koksił w tą gierkę. O Jezu. Ale fuks. Nie! Ja ci muszę jakoś wrzucić. Ty mi na tym odcinku... O, ale podanie, piękne, zobacz. Co ty zrobiłeś? Jakich... Nie wiem, zaczarowałeś ich normalnie. Nikt nie wiedział, co się dzieje. Gdy Nester jest przy piłce.
Adam, proszę. <laughs> Proszę nie komentuj mojej gry, bo się wstydzę.
<laughs> Czego? To mam nic nie mówić?
Swojej gry się wstydzę.
Jak swoje gry, jak ty kozaczysz normalnie w tej gierce?
No chyba po ścianach.
No, oni właśnie nie wiedzą, co się dzieje i nie, kurde! Fuck.
Ale pięć cztery, gościu.
Ej, proszę, utrzymajmy to.
dwadzieścia sekund. No wygramy to, na luzie.
Obiecujesz?
No, obiecuję.
Jeżeli tak, to masz ode mnie łapkę pod tym. Ile murki ci też zostawiam łapkę pod filmem naszym, na twoim kanale.
Dobra. Dobra.
Dawaj. O! O, prawie. Ale nie ta brama. Jak ja tu zaraz zacznę śpiewać.
Ja powie-, ale ja, <laughs> ja powiedziałem, że to utrzymam. Serio, ja ci mówię, że to utrzymam.
Jak to jeszcze siedzi, powiedz to, patrz. Ej, powiedziałem, kurde, siedzi to siedzi, no. No, siedzi.
Nice. No mówiłem ci, że się utrzyma, a ty nie wierzyłeś.
No dobra, ja normalnie mu łapkę zostawiam tobie pod tym filmem nowym.
Czekaj, bo jeszcze trzy, trzy sekundy, stary.
No w sumie, to co, jeszcze jeden?
No, to jeszcze jeden. To teraz walę na łeb.
No dawaj, patrz tą brameczkę.
To teraz walę na łeb, patrz.
Dobra, to...
Tryb, tryb skupienia.
Dawaj, wszyscy, kto pierwszy?
Tryb skupienia. BUM!
<laughs>
Dobra, chyba nie pykło. <laughs> Chyba tryb skupienia nie pykło.
Jest! Pierwszy mecz mamy wygrany!
Ej, a teraz na tym treningu strzelam dziesięć goli. dziesięć tysięcy setek.
Dawaj, strzel chociaż na treningu, patrz, dawaj.
No kurde, no! Czemu ty to jesteś? A mogę do swojej?
No, do treningu tak. Także <laughs> mamy drugie spotkanie, drugi meczyk.
Kurde.
Teraz będę wrzucał Nesterowi, zobaczymy, czy coś Nester trafi. Także jeśli przegramy ten mecz, to trudno. Teraz Nester ma trafić.
Jednak armia Jerzego Rakaczego została pobita przez oddziały Stefana Czarnieckiego. Potem do walki włączyła się Holandia i Szwecja. Dobra, zaczynamy. Lecimy z tym. Hugo jakiś gra. To będzie kozackie. Ło! Hugo Kozak.
Dawaj, lecisz!
Ło!
Lecisz! Jak... No Nester.
No kurde, no. Ale było blisko, no.
Prawie no.
Czyli patrz, już, już podchodzę do tego.
No, coraz lepiej ci idzie.
Ale fajna mapka taka, męska, nie gadam.
Coś ci chyba podryw nie wychodzi. Patrz tą bramę, patrz tą bramę. Pęk.
Dobra, mamy to. Pięć. Wiara czyni cuda.
No, ja w ciebie wierzę. Ale w piłę traf.
Dobra.
Ej, chodź na wrzutę. Czuję wrzutę. Szykuj się. Ja ci puszczam. Twoja. Proszę.
Uuu!
Jest! Udało się. Halo, żyjesz?
Stary, czekaj chwilę, bo mam co teraz.
Wygraliśmy Rage Quit, wyszli! Wyszli, przestraszyli się Nesterka. To by było tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Możecie wpadać także na kanał Nesterka, bo tam już jest odcinek ze mną na kanale yy, jego i możecie zostawić tam łapeczkę, bo tam był fajny meczyk, możecie sprawdzić, prawda, Nester?
Prawda?
Może wygraliśmy, może przegraliśmy, zobaczycie sami. Także my się z wami żegnamy, do usłyszenia w kolejnych odcinkach niebawem. Elo, piona!
Siema. Ale ci pionę przybiłem, gość.